Cześć, mam na imię Kinga i chciałam Wam trochę o sobie opowiedzieć, o moich spotkaniach z moim wewnętrznym dzieckiem w tej niezwykłej przestrzeni, jaką jest spirala życia. Tak naprawdę o wewnętrznym dziecku, o matczynej ranie słyszałam już dużo wcześniej i cóż, no próbowałam jak mogłam coś w tym kierunku robić. To coś często nazywałam wtedy pracą z wewnętrznym dzieckiem, no ale nic tak naprawdę nie przynosiło ulgi, nie przynosiło tak zwanych zamierzonych efektów. <laughs> Dlaczego? Dlatego, że nie wiedziałam, jak to robić. I to dopiero Sylwia i Aurora i wspaniała grupa ludzi, którzy czują podobnie, pozwoliły mi zrozumieć, że spotkanie z wewnętrznym dzieckiem to nie mądrowanie się, to nie mówienie jej, słuchaj, tej małej Kingusi, słuchaj, no jest tak, a tak, ma być tak, a tak. Tu zrozumiałam dopiero, że prawdziwy kontakt z wewnętrznym dzieckiem to otworzenie się na nie, to słuchanie, to czucie, to ukochiwanie. Ukochiwanie bez względu na to, co się dzieje wokół. To bycie przy tym maleństwie wtedy, kiedy mówi nie, nie chcę z tobą rozmawiać, kiedy mówi odejdź, boję się, nie, nie chcę czuć, ja to schowałam. To bycie przy tym maleństwie, kiedy ból, którego doświadczyła, jest tak silnie wyparty, a opór przed nim urasta do ogromnych, ogromnych rozmiarów. To dzięki Sylwii zrozumiałam, co znaczy być przy swoim wewnętrznym dziecku. To dzięki Sylwii, dzięki Aurorze, dzięki całej grupie wspaniałych, jeszcze raz mówię, wspaniałych ludzi, dotarło do mnie, że moja matczyna rana nigdy się nie zagoiła. Że moja matczyna rana wciąż krwawi i potrzebuje uznania.
To nie jest łatwe. To nie jest łatwe. To jest trudne, ale to jest piękne. I w momencie, kiedy przestałam oczekiwać od mojego maleństwa cudów, tak? Ja ci mówię, ty tak rób. Przestałam oczekiwać cudów, słuchajcie, to cuda zaczęły się dziać. Nie wiem, jak to jest możliwe, <laughs> ale tak, cuda się dzieją. Na spirali, w spirali, w kontakcie z grupą dzieją się cuda. To nie znaczy, że jest już teraz łatwo, że jest pięknie, że jest kolorowo, że jest wow. Nie. To znaczy, że jest trudno, ale jest cudownie. Bo po 40 ponad latach do tej mojej czeluści, do tej mojej piwnicy ciemnej, zatęchłej, śmierdzącej, brudnej, zaczynają docierać pomalutku, naprawdę pomalutku. Zaczynają docierać promyki słońca, które bardzo jeszcze nieśmiało liżą tę krę taką lodową, pod którą zamrożone są wszystkie moje emocje. Ból, cierpienie, lęk przerażający, przerażający, paraliżujący lęk. Poczucie winy. I to wyłazi. I niech wyłazi. I teraz może wyleść. Teraz może, teraz czuję się już na tyle pewnie, że są ludzie, którzy mnie przyjmą z tą złością, której nie mogłam wyrażać, z nienawiścią, z agresją, z dzikością. Są ludzie w spirali, są ludzie, którzy mnie przyjmują, którzy mnie utulają, których czuję bardzo wyraźnie. Kręgi emocji, nawet wtedy, kiedy milczę. To jest taka przestrzeń dla mnie. To jest taka przestrzeń, w której po prostu jestem. To jest taka przestrzeń, która pokazuje mi, jak po prostu być ze sobą, jak nie odwracać się od siebie, od swojego wewnętrznego dziecka, jak nie mądrować się, jak nie działać tylko umysłem. To tu, w spirali, w grupie, na kręgach zaczynam odkrywać swoje uczucia. To może brzmi paradoksalnie, no to jak, przez tyle lat nic nie czułaś? No kurczę, chyba nie. Czułam to, co miałam czuć, to, co mi mówili, to, co mi kazali.
Spirali zaczynam czuć. Zaczynam docierać do prawdy, do tego, co to moje maleństwo, a dzięki temu, co ja lubię, czego nie lubię, gdzie są moje granice, zgody na różne rzeczy. To tu zrozumiałam, dlaczego przez tyle lat próby pracy z moim DDA lęk był wciąż taki sam. Agresja utajona wyrażała się w krzywdzeniu samej siebie, w autoagresji. To tu uczę się siebie na nowo, od nowa, z tymi wspaniałymi ludźmi, którzy przyjmują mnie nie tylko wtedy, kiedy jestem miła, uśmiechnięta, kiedy jestem serdeczna, pomocna, kiedy wybiegam przed szereg, bo może ktoś czegoś potrzebuje, tylko też wtedy, kiedy krzyczę, kiedy wyrażam swoją złość, agresję, kiedy mówię, co mnie wkurza, kiedy milczę i kiedy zasypiam nawet. Oni są cały czas. Nie tylko na kręgach, ale wiem, że kiedy w grupie coś powiem, coś napiszę, to oni tam są. Wy, kochani, tam jesteście. Jest Sylwia. Nie jestem już sama. Nie jesteśmy już same. Ani ja, ani moja mała Kingusia. Jestem wdzięczna życiu, Bogu, sile wyższej za to, że znalazłam się tu. Nie jest łatwo, ale jest pięknie. I wierzę w to, że kiedyś, kiedy będę już w 100% mogła stanąć za sobą, może w 100%, może w 90%, a nawet w 80%, ale będę stać za sobą.
Tak jak w grupie stoją za mną ci wspaniali ludzie. Sylwio, Auroro, kochana grupo, dziękuję Wam. Dziękuję Wam z całego serca, z głębi, z głębi, która się odkrywa. Dziękuję, że jesteście.